Siedzę tu, niby z nim. Gapię się, wyglądam go, niby jest, ale go nie ma. Niby duchem, ale to za mało. Niby techniczny taki, a nie wie, że na Zoomie ma od 20 minut mute i mówi do siebie. Taki jest ten QA kompetentny, ale w swych technicznych zadaniach zawzięty. Dev? Nie lepszy. Gdy QA milczy, dev się śmieje, lecz nikt o tym nie wie, że drwi z kolegi tylko on świadomy, bo on również ma mute niechcący włączony.
Pięknie.
W deweloperskim zespole dzień jak co dzień. Każdy wykonuje zadanie, jakiego jest godzien. Tematów jest mnóstwo, więc lider je priorytetyzuje. Jeśli chodzi o hierarchię tych zadań, nikt nie protestuje. Wszyscy są zgodni co do ustaleń. Zadania należy wykonać w sprincie, żeby nie było zażaleń. Analityk, rozpoczynając wnikliwą analizę, wymienia się mailami z kurierem i czasem od tego dostaje niezłą schizę. Dokumentacje, designy, maile i calle. Całkiem tego sporo, ale jest przecież w swoim żywiole. Programistów w zespole mamy najwięcej. Dzielą się zadaniami, aby wykonać je najlepiej i jak najprędzej. Wszyscy bardzo dobrze kodują, każdego ifa sobie zapisują. A żeby mieć pewność, że kod jest czysty, pull requesta o code review wysyłają do innego programisty. To nie wszystko, jeśli chodzi o zadania. Na końcu łańcuszka stoi tester i czuwa nad jakością każdego wydania. Dokładny i upierdliwy. Buga nam zgłasza, bo jest bardzo czepliwy. Requesty, automaty, scenariusze i inne schematy. Brak kropki, przecinka, nie taki komunikat to tylko nieliczne dylematy. A wszystko to po to, żeby klient był zadowolony, a Metapack jako firma na rynku międzynarodowym mega chwalony.
Brawo!
Testerze mój, QA inżynierze, widzę twój test na komputerze i oczom nie wierzę. Deweloperze, mój deweloperze, gdy widzę twój kod, cholera mnie bierze. Dobrze się dzisiaj czuję i czuję, że mój kod się zaraz skompiluje.
Moje dziecko w postaci kodu jest w stanie dodać trochę przychodu. Dzięki temu mogę zaopatrzyć się w dużą ilość miodu. Od naszego naczelnego pszczelarza Krzyśka, bo jesień i szykuje się tam pandemia nowiuśka. Zdrowy, słodki, lepki, pod koniec lata będę lekki. COVID przyszedł, wygonił nas do domów, rozwalając zbudowane dotychczas flow. Wszystko będzie dobrze, nie martw się, no to go.
.NET Core, .NET Test, wkoło aż czerwono jest. Z tego powodu na twarz nasz tester dostaje quest.
Dlatego również tak ważna rola testera, bo tester jest the best.
Lecz nieważne, czy jesteś programistą, czy testerem, pamiętaj, że zawsze będziesz deweloperem.
O.
Testuj, jak to łatwo powiedzieć. Testuj, tylko to więcej nic. Bo testowanie jest niepokojem. Każdy test powtórzyć dać musi się. Nagle błąd się mieści w twoich logach, już nie wiem, czy nasz produkt znam. Testy, kolorowe przeźrocza. W sukces szybko zmienia je czas.
W poradniku młodego testera, napisanym dla szczęścia ludzkości, pewien proces się stale powiela, a zawiera on sekret poprawności. Unit teścik, SOAP requeścik, potem response, miły geścik. Więc testować i próbować, łyk coli absorbować, umyć głowę zimną wodą i zachować formę młodą. A gdy testy idą słabo, projekt lub CR-kę kiepską, zsuszyć, skruszyć, zmielić, zważyć, fifkę włożyć i przysmażyć.
Na górze róże, na dole kwas. Chyba przepiszę tego FedExa jeszcze raz.
Brawo!